Cześć, cześć kochani! Jeśli jesteście zainteresowani wykonaniem takiej oto karteczki, bardzo yy, wypukłej, bardzo trzy D, yy, wraz z elementem pop-up w środku, serdecznie Was zapraszam na oglądanie filmiku. Dobrze, zacznijmy więc. Potrzebujemy sobie zrobić bazę. Bazę zrobimy czternaście na czternaście centymetrów. czternaście na dwadzieścia osiem, dobra. Zbigujemy to sobie. To będzie taka bardzo prosta karteczka na urodziny dla chłopca. Wykorzystamy naszą kolekcję dziecięcą For Kids i użyjemy tutaj dwóch, y, dwóch arkuszy. Będzie to arkusz zero cztery i arkusz zero dwa. Pierwszy sobie wykonamy tutaj karteczkę, y, która będzie z zewnątrz wyglądała. Użyjemy tutaj tych mm, girland, girland użyjemy. Ja to sobie zawsze docinam na wielkość y, trzynaście przecinek siedem na trzynaście przecinek siedem. To będziemy mieć tutaj z przodu. Zrobimy pierwsze tak. Następnie użyjemy y, srebrnego lustra trzynaście na trzynaście centymetrów. Będzie strasznie odbijało, więc zrobimy to tak. I tutaj właśnie użyjemy tej ładnej girlandy. Super. To będziemy mieć tutaj. Dobra, poprzyklejajmy sobie to od razu, żeby nam było prościej. No, coś nie chce mi lecieć. U mnie wczorajsza pogoda była cudowna, natomiast już niekoniecznie <laughs> dzisiaj ta pogoda się utrzymała. Mamy troszkę chłodno, ale jakoś damy radę.
Ok. Teraz sobie od razu nalepimy naszą girlandę, żeby nam tu nie za bardzo nie, um, nie odbijało od tego papieru lustra, więc ja to zrobię troszkę za, poza kadrem. Ok, fajnie. Strasznie lubię połączenie właśnie papieru niebieskiego, koloru niebieskiego ze srebrnym. I to sobie podkleimy na tekturze. Do tego potrzebuję mocniejsze. Mam tekturę, e, bermatę akurat od e, grubości dwa milimetry. Dzisiaj już jest naprawdę lepiej, bo miałam na, niestety bardzo, e, bardzo dużą chrypkę. Ciężko było mi cokolwiek powiedzieć, więc... Ale już teraz jest ok. Czekajcie, bo mi skleje poza, po, po, pozasychały. U mnie moje dziewczyny dużo tworzą również, więc taki jest później tego skutek. Ok. I środek zrobimy z elementem pop-up. Super. Muszę pomyśleć, bo tu chyba zrobimy takie neutralne. I teraz będą nam tutaj takie potrzebne mm, dwa wąskie paseczki. Ja tutaj mam akurat taki paseczek dosłownie na półtorej centymetra. I my sobie go zwigujemy. trzy centymetry, centymetr, następne tak, już zrobimy trzy centymetry, cztery, siedem, to będzie następne trzy centymetry i jeszcze centymetr.
trzy centymetry, centymetr, trzy centymetry, centymetr. Składamy sobie tutaj to i to nam taka, taki prostokąt wychodzi. Ten nadmiar możemy oczywiście usunąć i to sobie tutaj skleimy. To będzie jeden. Ok. Proszę bardzo, tak. To będzie nasz ten element, który będzie nam naszym środkiem tutaj ruszał. Ok, to jest pierwszy. Tutaj mamy kolejny paseczek. Jego również robimy na trzy centymetry. Następnie centymetr, kolejne trzy centymetry i centymetr. Dobrze. Składamy. Dobra. Dobrze. To mamy nasz kolejny element. Teraz musimy troszeczkę sobie tutaj porobić, yy, powycinać.
Tutaj musi być dosunięte pod naszą linię bigowania. Dobra. I teraz smarujemy jeszcze tutaj nasz kawałek i zamykamy naszą karteczkę. Musimy dać chwileczkę temu, żeby to się nam tutaj <clears throat> ładnie przykleiło. Gdy już tutaj ten nasz element jest przyklejony, doklejmy naszą karteczkę, którą już wycięliśmy. I tutaj, o, jeszcze nam się odkleiło, musimy dokleić. Tak to jest niestety, jak się za szybko właśnie ten element, yy, chcemy, aby ten element szybciej pracował, no to niestety później są takie rezultaty, jakie są. Nie otwieramy za mocno i kleimy tutaj tą przednią naszą, ten nasz, o, przedni prostokąt. Jakieś coś nam rozprowadzić sobie to trzeba tu. I pamiętajcie, aby grafikę naszą yy, nie przyklejać całkiem do naszego spodu, ponieważ to musi pracować i żeby tam nic się nie ocierało, to dobrze jest, jeżeli to yy, jest tu troszeczkę nie, nie do końca przyklejone. Dobra, skoro tak, zamykamy. Teraz patrzymy, tu ten kotek nasz będzie. Boję się, że on tu będzie troszkę wystawał, więc docinamy sobie ten nasz element. Ok. Ok. Teraz następnie nasz element, ten drugi, będziemy przyklejać do tej naszej y, grafiki tutaj. A więc pierwsze przyklejmy sobie nasz dół, nasz spód. Ok.
I mój kotek będzie tutaj, więc tutaj go przykleję. Ok. Dobra. I kleimy również tył, aby nam się to do naszej grafiki dobrze przymocowało. Ok. No i robimy cyk. Domykamy. Będziemy przyklejać naszego uroczego kotka. Zamykamy.
Tak oto udało nam się zrobić naszą karteczkę warstwową z naszym elementem pop-up w środku. Jak widzicie, kartka jest dość gruba. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i serdecznie Was zapraszam do oglądania naszego kanału. Trzymajcie się, pa pa!